Pod białą maską Leona pracuje studwudziestopięciokonny benzyniak jeden cztery. Auto na świat przyszło w dwa tysiące szesnastym roku. Aktualnie jest wyceniane na pięćdziesiąt jeden tysiaków i sto złotych. Dziwna cena, ale w razie czego postaramy się ją zaokrąglić.
Auto sprowadzone z Niemiec. Czy ty się boisz samochodów z importu, czy wolisz krajówki, czy jesteś otwarta na eksperymenty? Pamiętaj, że będziemy cztery oglądać samochody.
Znaczy tak, wiadomo, że krajówki są pewniejsze, natomiast jeśli jest sprowadzony, jest w dobrym stanie i też y, tą historię teraz też ma, można sprawdzić europejsko, więc y, wydaje mi się, że nie ma tutaj jakiegoś y, większego problemu z tym dla mnie.
Można. Mhm. Okej. Co ty będziesz wozić w swoim aucie?
Może coś większego czasem trzeba będzie przewieźć, jakiś, nie wiem, mebel czy coś takiego, więc, więc potrzebuję auta takiego, który się otwiera z, z szybą.
Mhm.
Od dłuższego czasu już jeżdżę sedanem i to mnie denerwuje, że mi tam po prostu nic nie wejdzie.
A widzisz. A nie wolno się denerwować w życiu, szczególnie swoim samochodem. Do samochodu zawsze trzeba z uśmiechem podchodzić. No tutaj ta kubatura jest całkiem duża, jak na hatchbacka, bo jest prawie czterysta litrów, ale bardzo wysoki próg załadunku.
Okej.
Jest.
A, to jest zestaw naprawczy, nie ma koła, nie?
Zestaw naprawczy jest, tak.
Kierownica fajna, fajnie leży w ręce. Widzę, że tak, tak, tak.
Wyprofilowana taka, tak, muskularna.
Nie ma za dużo przycisków, co chyba jest dobre. Nie, nie potrzebuję jakichś specjalnych atrakcji, że tak powiem, w aucie.
Aha.
Widzę, że klima dwustrefowa.
Klima jest automatyczna i jest dwustrefowa, tak jest.
No, także...
No i jest ten nieco, to mnie najbardziej martwi, że jest ta mniejsza wersja ekranu tutaj. Zobacz, dzisiaj Volkswagen i Seat i wszyscy otaczają nas tymi wielkimi ekranami.
Mhm. Myślę, że to nie jest jakaś wada, przynajmniej dla mnie. No ja jakoś z wyposażenia nie mam szczególnie dużych wymagań, oprócz tego, żeby były grzane fotele i żebym dostawała do pedałów.
Elektryczne szyby, elektryczne lusterka, centralny zamek, oczywiście automatyczna klima, oczywiście sterowanie wszystkim z kierownicy.
Ile kosztuje?
Ten samochód kosztuje pięćdziesiąt jeden tysięcy sto. Za tyle jest wystawiony. Jak znam życie, to tysiąc sto to jest nadrzutka taka, którą będzie można znegocjować.
Klasycznie. Mhm. Okej.
Jedziemy?
Jasne.
Proszę bardzo.
Przeglądając ogłoszenia podobnych Leonów z dwa tysiące szesnastego roku znaleźliśmy kilka sztuk, które kosztowały około czterdziestu tysięcy. Wszystkie miały jednak nastukane około trzystu tysięcy. Najładniejszy egzemplarz z polskiego salonu z przebiegiem siedemdziesięciu tysiaków wisiał w ogłoszeniu za ponad sześć dyszek. Nasz biały Leon jest więc uczciwie wyceniony.
Seat ma całkiem fajne LEDowe reflektory, jak na dwa tysiące szesnasty rok wyglądają bardzo nowocześnie. Zabawnie natomiast wyglądają aluminiowe piętnastki z baloniastymi gumami. Domyślam się, że komfort na tym profilu będzie niezły. Sztywność nadwozia też, bo to seatowski odpowiednik Golfa siedem. Pod maską pracuje poprawiony silnik jeden cztery, który nie psuje się tak jak poprzednie. Ma sto dwadzieścia pięć koni i dwieście niutków. Przyjemnie to reaguje na gaz. Bagażnik ma identyczną pojemność co we wspomnianym Volkswagenie. Nie jest to zbyt wypasiony egzemplarz, ale minimum współczesnego luksusu jest, czyli czujniki parkowania, tempomat, grzanie pośladków i skóra na kierownicy. Ekran wielkości smartfona ma jeden plus. Na pewno w nocy nie będzie za bardzo raził w oczy swym blaskiem.